Temat śmierci fascynuje ludzi od tysięcy lat. I czasami mówiono, że po śmierci, prawda, czeka na Ciebie wspaniała nagroda, że jest tam zawieszona ogromna marchewka, którą jeżeli tylko będziesz dobrym człowiekiem, skromnym, pokornym i będziesz wykonywać moje polecenia, to do tego nieba pójdziesz. Ale śmierć i to, co po śmierci, ponieważ było to nieznane, było to wielką niewiadomą, było też pewną formą szantażu, tak? Czyli mówiono, będziesz grzeszyć, będziesz złym człowiekiem, pójdziesz do piekła, tam już czeka na ciebie diabeł z siekierką. I zobaczcie, że to, co jest ciekawe, to wszyscy ludzie, którzy doświadczali przeżycia śmierci, wracali z tamtej strony, takiej śmierci klinicznej, nikt z nich nie powiedział, że a, spotkałem diabła i tam już szykują dla mnie kocioł. <laughs> Tylko najczęściej mówiono, że przeżyli wspaniałe doświadczenie, doświadczenie ogromnej, bezwarunkowej miłości, że widzieli światło, widzieli tunel, czuli się całkowicie bezpiecznie, mieli takie uczucie, że wracają do domu i że jest tam bardzo dużo miłości. To miejsce było im znane, było miejscem kochającym, nie było tam żadnych kar, nie czekał tam na nich nikt, kto tam miał taką długą listę, na której czytał wszystkie grzechy, tylko że raczej czuli bezwarunkową miłość. Dzisiaj chciałabym o tym powiedzieć kilka słów, jak komunikować się ze zmarłymi osobami, w jaki sposób ci zmarli mogą się z nami komunikować i jak takie znaki najlepiej odczytywać. Ja nazywam się Magdalena Molenda i prowadzę kanał o rozwoju duchowym, prowadzę swoje social media i staram się podnieść świadomość tych, którzy mnie oglądają, na wyższy poziom poprzez edukowanie, wiedzę i dzielenie się swoim doświadczeniem. Prowadzę sesje jeden na jeden, kursy i warsztaty na żywo. Ponieważ do tej pory śmierć była jedną wielką niewiadomą, bardzo często jest tak, że kiedy ktoś z bliskich nam osób odchodzi, to my fizycznie czujemy, że ta osoba nie jest już z nami, więc doświadczamy cierpienia, doświadczamy pustki, pewnego, pewnej samotności. Jest nam trudno, że ktoś bliski odszedł. Tęsknimy za głosem, za śmiechem, za rozmową. Tak, i dzisiaj chciałabym Ci trochę opowiedzieć o tych duszach, które postanowiły zostać tutaj na jakiś czas na ziemi, zostać przy Tobie albo przy innej bliskiej Ci osobie, po to, żeby dawać Ci znać, że one są. Opowiem Ci o tym, czemu tak się dzieje i o kilku takich sposobach, które pomogą Ci odprowadzić tą drugą e, osobę, odpro- odprowadzić jej duszę, po to, abyś Ty mogła zaznać większego spokoju, abyś Ty mógł zaznać większego spokoju oraz po to, żeby ta dusza mogła mm, spokojnie sobie tam odpoczywać, a nie jeszcze martwić się o to, co jest. E, zacznijmy od tego, co się wydarza, że skoro ta, to przejście na drugą stronę jest takie piękne, takie cudowne, jest tam tyle miłości, światła, co się wydarza, że czasami część tej duszy zostaje tutaj na ziemi, czyli w tej gęstej materii, postanawia zostać przy bliskich sobie osobach, zamiast iść i odpoczywać i kontynuować swoją drogę tam po drugiej stronie.
Z tego, co zauważyłam, są trzy takie główne powody, które odkryłam. Być może jest ich więcej, natomiast moja świadomość widzi na ten moment tylko te trzy. Pierwsze to jest taka, że śmierć wystąpiła w taki bardzo, bardzo nagły sposób. Co to znaczy? Planujemy sobie różne scenariusze naszego życia, które, e, są takimi scenariuszami pożądanymi. Natomiast kiedy schodzimy tutaj do gęstej materii, nie zawsze się tak wydarza. I pierwszym takim powodem, dla którego część duszy zostaje, e, tutaj na ziemi i daje nam znaki, komunikuje się z nami w jakiś sposób, jest taki, że ta śmierć wystąpiła nagle. Ona nie była przewidziana, to się nie miało wydarzyć, ale z jakiegoś powodu się wydarzyło. Więc albo ktoś zginął w wypadku samochodowym, bo jakoś nastąpił taki zbieg okoliczności, taki scenariusz, że, że ta śmierć nastąpiła nagle i dusza ma takie, ale halo, ja jeszcze nie miałam stąd odchodzić, ja tu jeszcze miałam ważne sprawy do pozałatwienia. Miałam tu jeszcze coś zrobić, przerobić, zrobić jakieś lekcje, pożegnać się z kimś, nie byłam gotowa odejść. I to jest dla duszy takim ogromnym szokiem, że ona, że ona odeszła. Tak? I to jest, to się wydarza szczególnie wtedy, kiedy ta śmierć nie była przewidziana. Oczywiście ona istniała gdzieś w czasoprzestrzeni, ale dusza tego nie planowała. To mógł być jakiś napad, yy, morderstwo. I to było coś takiego, że dusza nie może pogodzić się ze swoją śmiercią, dlatego na jakimś poziomie jakaś część jej energii postanawia tu zostać i pozałatwiać sobie rzeczy, których nie pozałatwiała, <laughs> wpływając na wolę innych osób z poziomu energii, ok? I nie, nie powinno tak się zadziać, dlatego że każdy z nas ma wolną wolę i jest takie święto pra-, święte prawo wszechświata, że na wolną wolę nie wolno wpływać, tak? Na wolną wolę drugiej osoby. E, natomiast ta dusza w jakiś sposób próbuje tam podsyłać znaki, coś kombinuje. E, nie powinno tak się wydarzać i to jest jeden z powodów, dla których dusza, e, zostaje na ziemi. Mam tu notatki, więc będę czasem do nich zerkać. Drugi taki powód, e, jest taki, że bliska osoba rozpacza. I to jest coś, co często mi się przydarza na sesjach, e, jeden na jeden, kiedy ktoś przychodzi do mnie i mówi: Magda, jestem w żałobie. Jest mi bardzo, bardzo trudno. E, rozpaczam po śmierci bliskiej mi osoby. I okazuje się, że ta rozpacz była tak wielka, że w modlitwie, kierując całą swoją energię, wszystkie swoje emocje, myśli, e, ta osoba prosiła, żeby ta osoba jej nie zostawiała, żeby ta osoba nie odchodziła, żeby ona była tutaj z nią na miejscu, dlatego że ta rozpacz była tak trudna do zniesienia, ta pustka, ta ból, ta niemoc, że nic już nie można zrobić. I dusza decydowała, okej, to ja w takim razie jeszcze jakiś czas przy tej osobie zostanę, e, po to, żeby ulżyć jej w bólu. Mm, To, to jest jakiś rodzaj, mm, umowy między duszami. E, natomiast to nigdy nie jest dobre ani dla osoby, która tutaj jest, ani dla osoby, która powinna odejść, e, i przyglądać się swojemu życiu, odpoczywać i, i brać lekcje. E, natomiast czasami tak się wydarza i nie jest to dobre ani złe, tu nie chodzi o ocenę. E, natomiast ta dusza decyduje się na to, żeby z-, właśnie w związku z tą modlitwą. Nie powinno się robić takich rzeczy, dlatego że kiedy my jesteśmy w takiej rozpaczy, niemocy, tacy oszołomieni tą śmiercią, tym bólem, to ta, ta dusza, e, która jest w tej, zanurzona już w tej szczęśliwości, nie jest w tej gęstej materii, ona próbuje jakoś nas pocieszyć, jakoś dać nam znak, powiedzieć: słuchaj, nie martw się, nie jest tak źle, bo ona widzi więcej, ona już widzi ten taki szeroki, mm, szeroki widok, taki nazwijmy to trzysta sześćdziesiąt po prostu, e, tego, co się wydarza, jest zatopiona w miłości, w takich wysokich uczuciach, e, więc nie czuje tego bólu, który my czujemy, będąc tutaj. Tam nie ma smutku, nie ma złości, nie ma oceny. E, jest po prostu miłość. E, ktoś powie, jest nuda. <laughs> Ale to jest tak piękne uczucie, do którego my przez całe nasze życie dążymy i tak naprawdę szukamy go. Szukamy go czasami w zakupach, szukamy go czasami w jakimś alkoholu albo w przypadkowych znajomościach, w medytacji, w kościele. Szukamy go w takich miejscach, e, które wydają nam się, że nam go dadzą, tak? My za tym bezwarunkową miłością i bezwarunkowym szczęściem dążymy. I ta dusza, która odchodzi, będąc zanurzona tam, ona widzi nasze cierpienie i ma takie coś, kurczę, ale naprawdę nie musisz tak cierpieć, wszystko jest w porządku, niedługo się zobaczymy, życie po śmierci istnieje. I dla osób, które rozwijają się duchowo, żałoba przychodzi znacznie łatwiej, dlatego że osoby, które rozwijają się duchowo, one na pewnym poziomie wiedzą, czują, co się wydarza po śmierci, że śmierć tak naprawdę jest tylko i wyłącznie przejściem na drugą planszę, jest jakimś kolejnym etapem, kolejnym krokiem, ale że to nie jest koniec, tak? Że to nie oznacza, że jesteś workiem kości, który pójdzie do, e, do, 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 do dziury w dole, którego zakopią, spalą i jakby tyle, tylko wie o tym, że jest wyższy proces, większa siła, że, jest wie-, że, że jesteśmy kimś więcej niż tylko tymi ludźmi, tak? Że kiedy my znikamy, to jest taka część, znaczy my znikamy w kontekście ciała, to że jest taka część jaźni naszej duszy, która nie znika, która przechodzi dalej. Więc to cierpienie, którego my doświadczamy, wynika z tęsknoty za miłością tej osoby. I osoba na poziomie rozwoju duchowego wie, rozumie i czuje, że tak po prostu jest. I oczywiście to nie zmienia faktu, że ta osoba tęskni, wiecie, szczególnie jeżeli to jest dziecko, to, to jakby ból, doświadczenie tej straty jest ogromne, jeżeli jest się rodzicem, tak? Albo jakiejś, albo męża, albo siostry, albo brata, ale my na jakimś poziomie rozumiemy, że tak miało być. I łatwiej nam jest przejść przez to doświadczenie. E, nie wyzywamy wtedy Boga, gdzie był Bóg w tamtym momencie, albo czemu tak się wydarzyło, bo jest taka część nas, która to rozumie, która to wie Mm. I która potrafi to za-, przyjąć i zaakceptować, tak? Czyli nie wyzywamy tego, wraca, jak mogłeś mi to zrobić, jakby nie ma takich sytuacji, tylko jest cierpienie, ból, e, które przekształcamy w miłość, transformujemy je w pewien sposób, ok? Trzeci taki powód, e, dla której, e, mm, dla którego ta os-, ta dusza jednak decyduje, że, że jeszcze zostanie, to oprócz tego, że, e, ta druga osoba, która żyje, czy te osoby, które żyją, wzywają tą duszę, to ta osoba, mm, która odchodzi, czasami może nie jest wzywana, ale widzi to cierpienie tych ludzi, którzy tutaj zostali i próbuje im w jakiś sposób ulżyć, właśnie dając im takie znaki, o których będę mówiła za chwilę, po to, żeby oni nie czuli się samotni. Wysyła im bardzo dużo miłości, żeby ci ludzie, którzy tutaj są, mogli zobaczyć, że ich życie nie kończy się na tym poziomie, nie kończy się zarzuceniem ostatniej grudki piachu, tylko jest coś więcej i jest dalej. I w jaki sposób w takim razie dusze przysyłają nam znaki, w jaki sposób próbują się z nami komunikować? Takim chyba pierwszym, najczęściej spotykanym znakiem, który zauważam u siebie, u moich klientów, to są sny. Zobaczcie, że najczęściej osoby zmarłe przychodzą w ogóle się do nas pożegnać, kiedy wiedzą już, że odchodzą, że to jest ich koniec, że to jest ostatni dzień, to one przychodzą, wskazują jakąś piękną scenę i mówią: słuchaj, em, a może byśmy coś zjedli, a może byśmy porozmawiali. Nie mówią, że to już jest koniec, że przyszłam się pożegnać, tylko zostawiają po sobie takie bardzo miłe wspomnienie, że ta osoba, która się budzi, ona na, czasami na, nawet na uświadomionym poziomie, ona już wie, że to jest koniec, że ta osoba przyszła się pożegnać i nawet kiedy odbiera ten telefon, to w ogóle, w ogóle nie czuje się zdziwiona, bo ona już wie, że to jest koniec. Hmm? Więc e, też zauważyłam, że e, na przykład moja mama opowiadała mi sytuację, że kiedy jej najlepsza przyjaciółka umierała, e, to przyszła do niej i mówi: a Ela, nalej mi, <laughs> nalej mi rosołku, bo to jak zawsze w niedzielę przychodziła do nas na rosół. E, mówi, nalej mi rosołu i moja mama była z nią, rozmawiała, mówi, a jak ty super w ogóle wyglądasz, już się dobrze czujesz? No mówi, tak, już się dobrze czuję. A to był moment, w którym ona umierała na raka i odchodziła. I kiedy moja mama się obudziła, spojrzała na godzinę, to wiedziała, że to jest ta godzina, w której jej przyjaciółka odeszła. Bardzo często e, zmarli przychodzą też w snach po to, żeby dać nam jakieś znaki, wskazówki, przed czymś nas ostrzec, ochronić, albo czasami w ogóle powiedzieć, że są przy nas, że wszystko jest w porządku i że masz się nie przejmować tym, co się wydarza, bo jesteś kochana, jesteś wspierany. Czasami mówię z końcówką żeńską, męską, nie miejcie mi tego za złe.
E, jesteś zaopiekowany, zaopiekowana, ok? Więc oni po to tutaj zostają, nie po to, żeby Cię straszyć, ale po to, żeby dać Ci świadomość, że jesteś kimś więcej niż swoim ciałem, bo oni już wiedzą, oni już sobie przypomnieli, jak to wygląda. Drugi taki psikus, e, który lubią robić e, dusze, które zostają, e, to <laughs> czasami robią takie, wpływają na materię. To jest trudne, to jest trudne, ale zdarza im się to, że na przykład odkręcają wodę. E, odkręcają kran z wodą i nagle w ogóle gaśnie. I ty patrzysz, kurczę, zakręcona woda, jak to się w ogóle wydarzyło? E, I wtedy przeważnie e, pojawia się taka myśl w umyśle, a pewnie babcia mi daje znać, albo a pewnie tata mi daje znać, nie? Jest coś w tym takiego, co, e, że przychodzi taka myśl, gdzie my od razu na jakimś poziomie wiemy, o czym to było. E, czasami robią takie psikusy, że żarówkę przepalają albo gaszą świeczkę. I wiecie, osoby, które się boją duchów, które się w ogóle boją zmarłych, które może mają coś za uszami, <laughs> mają coś takiego, że ojej, ja się tego boję, w ogóle ja tego nie chcę. Bardzo wielu empatów, czyli osób, które mają nieuświadomione zdolności parapsychiczne, paranormalne, boi się tego i w ogóle mówi jak najdalej od tego, bo się tego boją, wiecie, bo boją się, że będą chore psychicznie. Ale nagram Wam o tym odcinek, tak żeby Wam trochę ten temat rozszerzyć. Mój tata, słuchajcie, mój tata był w ogóle taki trzeci przykład, jak się porozumiewają zmarłych. Mój tata kochał mi podsyłać piosenki. Kiedy mój tata umierał na raka i odchodził, to słuchaliśmy takiej jednej piosenki, to była piosenka chyba Perfektu, już tak, to była piosenka Perfektu. My jej słuchaliśmy, jak wracaliśmy ze szpitala, mój tata chorował na raka i ta piosenka zawsze nam grała. I teraz słuchajcie, kiedy wiem, że mój tata siedzi obok mnie, to ta piosenka zaczyna lecieć w radiu i mówię od razu, nasza piosenka. <laughs> I zawsze mnie to bardzo rozczula, bo wiem, że on wtedy przyszedł powiedzieć, hej, wszystko jest w porządku, nie masz się czym martwić. Więc takie wspólne piosenki albo ulubiona piosenka tej osoby. Wiesz, nigdy nie słyszysz tej piosenki przez kilka lat, a nagle ta osoba umiera i ty cały czas słyszysz tą ulubioną piosenkę tej osoby. Jak to jest, że wcześniej jej nie było, a teraz ta piosenka jest? Jak to się w ogóle wydarzyło? Więc to jest taki trik, który stosują dusze, żeby Ci powiedzieć, hej, cały czas Cię kocham, nie martw się, wszystko jest w porządku. Tak sobie możesz ten znak interpretować. E, już nie mówię o takich znakach, które są klasykiem, czyli jakieś ciągi liczbowe, jeden jeden jeden, dwa dwa dwa, pięć pięć pięć, bo to są też znaki przebudzenia duchowego. E, I ta interpretacja, która do Ciebie przyjdzie, to jest ta właściwa interpretacja. Nie wysyłajcie do mnie pytań, Magda, czy to był znak od babci albo od mamy, bo to Ty wiesz, na jakimś poziomie Ty wiesz, czujesz i jedyne, co potrzebujesz zrobić, to temu zaufać.
E, tak, trzeci taki znak, który nam wysyłają zmarli, e, to jest ochronka. I to jest, słuchajcie, takie coś, że nagle musisz iść tą ulicą, a nie inną. Nagle musisz pójść tędy, a nie tamtędy. Pojechać w to miejsce, iść do tego sklepu, spotkać się z tą osobą i oni cię tak jakby wysyłają, popychają po to, żeby cię nakierować na odpowiednie tory, ponieważ one już widzą. Czasami te zmarłe dusze zostają twoją drużyną światła, przewodnikiem e, duchowym, takim, taką grupą przewodników i one cię wspierają, kibicują ci, żeby twoje życie szło jak najlepiej, żebyś nie wchodziła w te rzeczy, których nie musisz doświadczać, w te cierpienia, które są nam niepotrzebne. Bo my się, wiecie, czasami lubimy tak załadować w jakieś cierpienie i czujemy całą sobą, żeby tego nie robić, ale i tak w to brniemy. No i wiecie, nie ma dobrych ani złych rzeczy, no ale po co ci to cierpienie, jak ty już się wycierpiałaś, już wiesz, że nie musisz tego kolejny raz odrabiać, bo to jest tylko jakiś stary schemat, stara ścieżka. To, o czym mi powiadają moi klienci, to że e, zapach się nagle pojawiał. Słuchajcie, to też jest taka sztuczka, czyli na przykład ktoś palił papierosy i nagle czujesz papieroski. Albo nagle czujesz zapach wanilii, albo czegoś innego. E, taki zapach, że na przykład czujemy tą osobę e, i, i na przykład czujemy jej ubrania. Wiecie, każdy z nas, nawet jak używamy tych samych perfum, to każdy z nas ma swój specyficzny zapach i my czasami ten zapach po prostu czujemy i wtedy jest takie, oho, ta osoba jest przy mnie, bo czuję ją i nawet jest takie rozglądanie się i niektórzy, niektórzy się trochę boją wtedy, no bo, no bo takie to jest. To, w jaki sposób się komunikują też zmarli, czyli kolejny punkt to jest poprzez channeling, czyli zaczynają nam w głowie pojawiać się informacje, które są mówione głosem tej osoby. To jest tak, jakbyś nagle w głowie słyszał, słyszała głos tej osoby i prowadziła z nią dialog i masz wtedy takie, ej, ale o co chodzi w ogóle? Czemu ja to słyszę? Skąd te myśli? Skąd one się wzięły? I zaczynasz to wypierać, no bo, bo się boisz, że może masz schizofrenię albo że zaraz czeka na ciebie jakiś psychiatryk. To to nie jest nic innego jak postrzeganie pozazmysłowe, to jest taki zmysł, to jest dar, to jest channeling, czyli ściąganie informacji z pola, komunikacja pozazmysłowa. Tak się komunikują między innymi medium i tak czasami ja też odbieram informacje swoim, swoim, swoim darem, nazwijmy to. Ale o tym też nagram Wam, czym jest postrzeganie pozazmysłowe, czyli jasnoczucie, jasnowidzenie, jasnosłyszenie albo jasnowiedzenie. To, to będzie kolejny odcinek o tym, więc jeżeli chcesz się o tym dowiedzieć, to zasubskrybuj mój kanał, żeby po prostu dostać znać, gdy, gdy to opublikuję. A, i to jeszcze ostatni taki punkt, który, po którym poznasz, że masz taką świętą otoczkę <laughs> od kogoś, kto już odszedł, to czasami oni nas bardzo chronią. I na przykład e, spotykamy, e, kobieta albo mężczyzna spotyka drugą osobę po śmierci tam kogoś bliskiego i nagle Było super, wiecie, była jakaś fajna randka i nagle w ogóle e, to się przestaje odzywać ta osoba. Mimo że było tak fajnie i że my już liczyliśmy, że no może coś z tego będzie, to te, te, te dusze, które tam są, pomagają nam zdjąć te osoby z naszej ścieżki, z naszej planszy, ponieważ widzą więcej, widzą, jakie doświadczenia to może spowodować i chcą nas przed tym uchronić, więc możemy im za to podziękować i, i powiedzieć super, dzięki, że czuwasz. W jaki sposób e, możecie pomóc tym duszom przejść na drugą stronę, jeżeli czujecie, że oni za bardzo ingerują, w ogóle te, te osoby i te, te dusze i tak powinny przejść na drugą stronę, to, to, co, to w jaki sposób możecie to zrobić? Są trzy takie super sposoby, które Wam w tym e, pomogą. Pierwszy to jest taki e, poprzez modlitwę. Czyli modlisz się za tą osobę, tak naprawdę modlisz, tak jak wiecie, są msze za osobę, ta modlitwa, oni ją słyszą, e, oni ją słyszą i to pomaga im przejść na drugą stronę i dzięki temu nie zostają tutaj, ta część ich energii tutaj e, nie pozostaje. Słuchajcie, właśnie jak Wam to nagrywam, przyszły mi ogromne ciary, zapomniałam Wam o tym powiedzieć, bo nie dodałam jednej rzeczy. E, I przyszedł kot, słuchajcie, <laughs> na mój taras mi o tym powiedzieć. E, jak jeszcze, muszę Wam to teraz powiedzieć, więc wybaczcie taką dygresję, ale to, jak często czujemy też zmarłych, to jest poprzez ciarki. Nasze ciało nagle po, po, po prostu ciary na całym ciele, aż Ci zaczyna być zimno i masz takie, okej, jest ktoś zmarły przy nim. Bardzo często, kiedy ktoś zmarły jest przy nas, to właśnie jest, zaczyna być zimno. E, I dziwne to jest, ale takie to jest. Więc wracając do tematu, jak pomóc przejść tym osobom na drugą stronę. Pierwsza taka rzecz to prawdziwa i głęboka modlitwa za tą osobę. E, powiedzenie, słuchaj, e, Boże, odsyłam Cię do źródła, do wszelkiej miłości, błogosławię Ci, pozwalam Ci odejść. Słuchajcie, to słowo pozwalam Ci odejść jest kluczowe. Jeżeli ktoś umiera i bardzo, bardzo cierpi, to Ty musisz pozwolić tej osobie odejść. Czyli nie, że błagam Cię, nie zostawiaj mnie i, i tym podobne, tylko w takiej głębokiej modlitwie, zawierzenie Bogu, że ta osoba odejdzie wtedy, kiedy ma odejść i powiedzenie, słuchaj, kocham Cię i pozwalam Ci odejść, nie musisz tutaj się trzymać tego życia dla mnie, szczególnie jeśli ta osoba jest chora i cierpiąca. I ja miałam, słuchajcie, taką sytuację, że kiedy mój tata odchodził, e, był w szpitalu i pojechałam do niego rano i wiedziałam, że tata się jeszcze trzyma tego życia. I usiadłam przy nim, wzięłam go za rękę i mówię, tato, kocham Cię, możesz odejść, możesz odejść, jakby ja jestem gotowa na Twoją śmierć. E, wyjechałam ze szpitala, pojechałam na obiad do mojej mamy e, i, i dostaję telefon od lekarza, że właśnie mój tata odszedł. I ja wiem o tym, że dla osób, które odchodzą, one nie chcą dostarczać bólu tym osobom, które żyją, więc czasami odchodzą nie przy nich. Czyli nie, nie, nie chcą, żebyśmy im towarzyszyli w śmierci, bo wiedzą, że dla osoby żyjącej to doświadczenie będzie tak bolesne, że ona, że ona będzie pamiętać tą osobę martwą zamiast żywą. A oni nie chcą być tak pamiętani, nie chcą, żebyśmy my to czasami widzieli, więc jeżeli widzą, że jakaś osoba nie ma na to gotowości, to po prostu robią w taki sposób. Ale warto jest, żebyś ty Jak żyjesz, powiedzieć, możesz odejść, pozwalam Ci odejść. Tak, druga taka rzecz, która pomaga odejść tym osobom na drugą stronę, to jest podziękowanie i uszanowanie ich życia, uszanowanie tego, co oni tutaj stworzyli, tego, kim byli, tego, co przynieśli i tego, że Ty jesteś, bo oni są. Klaudia Pingot ma takie piękne sformułowanie, ja jestem, bo Ty jesteś. My wszyscy istniejemy dla siebie, jesteśmy jednością, jest taka część nas, która jest połączona, więc to podziękowanie, że ta osoba była w Twoim życiu i uszanowanie jej decyzji. Nie robienie tego z pozycji ego, że a, ona powinna była tak zrobić, powinna była iść wcześniej do lekarza, powinna była to, powinna była tamto. Nie, nie wiesz, co powinna była. Uszanuj historię tej osoby i pozwól jej spoczywać w pokoju, bo to Twoje ego mówi. Dusza na poziomie miłości, ona nigdy nie mówi, nie ocenia. To ego ocenia, więc to jest bardzo istotne, żebyście o tym e, pamiętali. No i trzecia taka rzecz, jak możesz odprowadzić ukochaną osobę, to możesz, jeżeli mm, nie masz takiego połączenia, czyli nie medytujesz, nie masz wyciszonego umysłu, masz tam takie gadanie, takie non-stop gadanie, to to, co możesz zrobić, to możesz poprosić medium, osobę, która jest bardzo wysoko czującą, żeby pomogła Ci odprowadzić tą osobę na, na drugą stronę. I takich osób jest bardzo dużo, bo w ogóle teraz na świecie mamy taką falę przebudzenia, że osób, które odkrywają swoje dary, są naprawdę, nie, nie wiem, czy miliony, czy setki tysięcy, ale jest ich bardzo, bardzo dużo, jest ich cała masa, więc jeżeli tylko będziesz potrzebować, to taką osobę y, znajdziesz. Ja poznaję, że do mnie na sesji jeden na jeden ktoś przyszedł, że jest ktoś zmarły, to e, czy, e, pierwsza taka rzecz, to wyświetla mi się czasami obraz tej osoby. I pamiętam do dziś, jak miałam taką sesję z dziewczyną i kurczę, mówię, Boże, jak ja się dziwnie czuję, w ogóle jaka dziwna jest ta sesja. I ja mówię, słuchaj, czy tobie ktoś niedawno umarł? Bo widzę łysego faceta, łysego mężczyznę, który po prostu jedzie traktorem i go widzę. I mówię, o co tutaj chodzi? Czemu ja cały czas to widzę w swoim wewnętrznym widzeniu, w swojej głowie? Mówię, kurczę, czy jakiś film oglądałam? No mówię, nie. I zapytałam ją o to i mówi, tak, mój tata. I ja mówię, i opisuję jej tego mężczyznę, którego widziałam. I ona mówi, to mój tata. I ta dusza przyszła do mnie, żeby móc wesprzeć tą dziewczynę w odejściu, wesprzeć w tym, co, wesprzeć w tym, co, przez co ona teraz przechodzi. I opowiedziała mi o tym, jak ten człowiek wygląda, co się wydarzyło i, i dzięki temu mogliśmy tą, tą duszę odprowadzić. I dzięki temu ta córka otrzymała też taką wiadomość, jaką powinna. Kiedyś miałam sesję z dziewczyną, której babcia nam się pokazała na sesji, ponieważ klientka myślała o samobójstwie, a to jest babcia, która popełniła samobójstwo. I ta babcia nam się pojawiła na sesji i pojawiło się, że ona tak naprawdę nie chciała tego samobójstwa popełnić, ale to już jest grubsza historia, więc, więc nie chcę w to, w to wchodzić, ale wszystko nam się pokazało.
Że de facto ja streściłam tej klientce, w jaki sposób to się wydarzało i ta klientka mówi, nie mogłaś o tym wiedzieć. Nie mogłaś. Wydarza w trakcie sesji, kiedy przychodzi ktoś zmarły, to ta osoba zaczyna drżeć i to jest bezwarunkowe, czyli całe ciało zaczyna delikatnie drżeć, bo tych emocji jest tyle, że ciało, układ nerwowy sobie z tym nie radzi i my zaczynamy się trząść i pojawiają się takie ogromne ciary. Wszystkie włosy dęba stają. No, bardzo to jest e, mocne uczucie. Płyną łzy, czyli pojawia się takie ogromne wzruszenie, często to jest wzruszenie z miłości, ponieważ ta osoba przychodzi i po prostu zaczynają ciurkiem płynąć łzy jedna po drugiej. E, tak. Aha, no i czwarta ta rzecz, czyli zaczyna, jeżeli do mnie przychodzi ktoś zmarły, czasami pokazuje się mi ta osoba, ale ma informację bezpośrednio dla tej osoby, która jest na sesji, to wtedy to, co robię, to wprowadzam tą osobę w taki stan wyciszenia, w taki trochę inny wymiar. Nie potrafię Wam tego opisać, bo to się dzieje poprzeze mnie. Mam to potem gumkowane i nie zawsze wiem, jak ja to robię. To się pojawia tak, że ta osoba, która jest ze mną na sesji, ona zaczyna słyszeć tą bliską sobie osobę i oni normalnie prowadzą dialog między sobą. I potem my odprowadzamy e, taką zmarłą osobę. Tak, e, po pierwsze nie bój się. Nie bój się tych zmarłych ludzi, którzy przychodzą, bo oni nie przychodzą Cię straszyć, nie przychodzą za karę, nie przychodzą się na Tobie zemścić, tylko przychodzą Ci dać jakąś informację, pokrzepić, dać miłość. Nie spotkałam się jeszcze z sytuacją, żeby ktoś przychodził e, w takim temacie, wiecie, żeby tam komuś tam zemścić się na kimś. E, ale być może tak jest, być może są takie upadłe dusze. Ja takiego doświadczenia jeszcze nie miałam i mam nadzieję, że nie będę miała i że go nigdy nie doświadczę. Daj mi znać w komentarzu pod tym filmem, czy kiedykolwiek e, zdarzyło Ci się e, mieć takie doświadczenie, nazwijmy to paranormalne, skontaktować z kimś umarłym, albo może czułaś obecność osoby, która niedawno zmarła. Tym samym, jeżeli materiał był pomocny, to zasubskrybuj mój kanał i zostaw e, dzwoneczek, czy tam lajka, czy coś takiego. E, a ja z serca Ci dziękuję i zapraszam na sesję jeden na jeden, konsultacje, warsztaty albo do śledzenia moich materiałów na Instagramie i TikToku. Namaste.